Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was serdecznie, brat Piotr Kurkiewicz, kapucyn franciszkanin. Kontynuujemy nasze rekolekcje, które na, noszą nazwę peł, Pełna kompromitacja. Dalej, to jest chyba już trzeci odcinek poświęcony obronie proponowanych, proponowanego piątego, ogłoszenia piątego dogmatu maryjnego o Maryi jako współodkupicielce. O tym już mówiłem dwa odcinki hmm, chyba wstecz. O Maryi Wszechpośredniczce, o tym mówiłem w ostatnim odcinku. Dzisiaj jeszcze powiem parę słów w ramach kontynuacji. Jednocześnie to jest ważne dla naszego nawrócenia w tym sensie formalnym, że pokazuję wam sposób myślenia, w ogóle sztukę myślenia. Sądzę, że poprawnego myślenia, twórczego, ambitnego, idącego do przodu. Tak, tak, takie myślenie jest potrzebne, wydaje mi się, w, w procesie nawracania. Jako ludzie inteligentni, jako homo sapiens, jako, jako człowiek myślący, mamy obowiązek załączać myślenie do, do... Mamy po prostu myśleć, mamy też zmieniać swoje myślenie, mamy przekształcać swoje myślenie, zbliżając się do prawdy, drążąc prawdę, a więc jest to taka też szkoła myślenia, która się przyda przy nawróceniu, ale oczywiście jest to ten temat wywołany pewnymi publikacjami, które ostatnio się e, do, do mnie dotarły ze strony papieża Franciszka oraz paru jeszcze e, e, polskich, e, powiedzmy, teologów czy biblistów. Ostatnio analizując, ale, ale jest jeszcze drugi powód, dlaczego Maryja akurat w te dni paschalne teraz, dni Triduum, no wydaje mi się, że popatrzcie, bez Maryi nie byłoby w ogóle tego Triduum, nie byłoby świąt, nie byłoby Chrystusa, nie byłoby naszego zbawienia. Dlaczego bez Maryi nie byłoby? Suponuję. Oczywiście nie ma pewności, ale jest moja supozycja. Mianowicie, nie wiem, czy się mówi supozycja. Załóżmy. W każdym bądź razie e, suponuję to, że bez Maryi Bóg nie zdecydowałby się na inną kobietę, na inny sposób zbawienia ludzkości. Dlaczego? Dlatego, że bardzo mocno w nią zainwestował. Niepokalane poczęcie to była gigantyczna inwestycja Boga. To było zresetowanie całej ludzkości. To, to nie był jakiś myk, takie oczyszczenie inkubatora. Bóg nie działa w taki sposób manipulacyjny. Bóg działa w sposób bardzo heroiczny, bohaterski, romantyczny i mi się wydaje wyjątkowy, ekskluzywny zawsze. To jest naprawdę działalność, jego nie jest plastikowa, nie jest powtarzalna. Bóg nie miał jeszcze kilkaset innych propozycji. Bóg miał prawdopodobnie jedną propozycję, która szła przez tę kryzę dławiącą, przez tą wąskie, to, przez to wąskie ucho igielne, jakim była tamta dzieweczka, która szła do laseczka.
Do zielonego. I nazywała się Maryja z Nazaretu i miała około dwunastu lat. I od jej decyzji, bo może choć nie była pytana o decyzję, to jednak mogła podjąć decyzję odmowną. Od jej decyzji zależało naprawdę nasze zbawienie. Sądzę, że gdyby się nie zgodziła, zbawienia by nie było. Na to właśnie wskazują inwestycje Boga poczynione w tę dzieweczkę, mianowicie niepokalane poczęcie oraz asystencja Ducha Świętego oraz niepokalane poczęcie to jest raz, a dwa to jest jej ożenek z Duchem Świętym, który moim zdaniem nastąpił w, w pierwszym akcie świadomość, świadomym Maryi, kiedy miała pół roczku, roczek albo półtora roczku, nie wiem ile. Kiedy ona cała oddała się Bogu, a ten w Duchu Świętym czekał już na nią i właściwie ten Duch Święty już jej się oddał w niepokalanym poczęciu, a więc Maria była number two, on był number one, on był pierwszy, ona była druga. I on ją utrzymał w dziewictwie oraz w niepokalaności aż do poczęcia Syna Bożego. Potem zobaczcie, poczęcie Syna Bożego, przyjście Syna Bożego. No jak sobie wyobrazić bez Maryi? No to nie jest współodkupicielką. A ta wielka łaska zbawienia, która przychodzi poprzez Syna Bożego, czyż nie jest w tym momencie wszechpośredniczką? Potem narodziny, prawda? Potem wykarmienie, wychowanie Syna Bożego. No i <clears throat> widzimy, że te wszystkie najważniejsze wydarzenia, epizody zbawcze, a więc poczęcie Syna Bożego, narodzenie, potem pierwszy cud, rozpoczęcie działalności publicznej w Kanie Galilejskiej, Jan drugi rozdział, następnie Golgota, gdzie ona jest obecna, następnie ten fakt, jak ona mocno jest obecna, jak bardzo różni się od innych kobiet i osób tam obecnych, które czy to pod krzyżem, czy to potem do grobu wielkanocnego zmierzają, a ona nie, ona pod krzyżem jest jako najlepsza i ona potem, nie zmierzając do grobu, jest najlepsza w wierze w zmartwychwstanie, więc ona jest o wiele bardziej zjednoczona, jakościowo inaczej, aniżeli Maria Magdalena i Jan. No i potem w ogóle nie jest opisana wizyta Jezusa u, nie, u niej, zmartwychwstałego, ale jest opisana ona jako wielka, wielka, wielka nieobecna w tych podróżach wielkanocnych do grobu, bo wierzy, bo ufa Jego słowom, bo jako jedyna słuchała uważnie Jego słów. No i potem w, w zesłaniu Ducha Świętego uczestniczy jako ta, która właściwie tego Ducha Świętego nie potrzebowała. Ona ducha charyzmatycznego to miała mega charyzmatycznego, który przerzucał na jej jedno słowo szalom, witaj ciociu, przerzucał rzeczywistość do góry nogami, wy, potrafił wykopyrtnąć, jak mówią poznaniacy, rzeczywistość. Ona już miała go mając lat dwanaście i zaiwaniając za przeproszeniem do Ain Karim, do Elżbiety. Powiedziała tam szalom, no i stało się to, co się stało. Na całe życie Jana zakodowała, na całe życie Elżbiety. Elżbieta otrzymuje Ducha Świętego, Jan otrzymuje Ducha Świętego, Zachariasz prawdopodobnie dzięki nim też otrzymuje potem Ducha Świętego, a może i wcześniej, nie wiadomo. No w każdym razie to jest jej pięćdziesiątnica w zwiastowaniu, ale nawet wcześniej. Ona otrzymuje Ducha Świętego i ona robi mega potężne rzeczy, takich jak, takie, jakich nie zrobi ani Piotr, ani Paweł, ani nikt w dziejach apostolskich. No więc po co ona jest tym kościołem w dziejach apostolskich, jeśli ona już od trzydziestu ponad lat posiada Ducha Świętego tak, jak żaden z nich po zesłaniu Ducha Świętego nie będzie mm, posiadał. A miarą tej jej świętości, te, tego napełnienia, tej kooperacji z Duchem Świętym jest to, co się dzieje po jej wniebowzięciu. Właśnie jej misja jest pokazana w rozdziale dwunastym, w rozdziale dwunastym, w rozdziale dwunastym Apokalipsy, gdzie niemowlę, dziecko przychodzi do niej, jest jej dane i niemowlę potem po wypełnieniu swojej roboty dziecko jest porwane do Boga, a ona zostaje w, w tej konfrontacji z wężem, ze smokiem i dwukrotnie ucieka. I raz ucieka w niepokalaność, moim zdaniem to ta pierwsza jej ucieczka to jest niepokalaność, dziewictwo, którego transparentem jest dziewictwo biologiczne, ale ono jest symbolem dziewictwa wszelkiego, tej hermetyzacji Maryi, tego zamknięcia na zło. Jest w świecie, ale nie jest ze świata i nie ma nic wspólnego ze światem, tym grzesznym, ale ma wszystko wspólnego ze światem Bożym. I to drugie, ta ucieczka, gdy ma już pióra i skrzydła orła wielkiego w Apokalipsie dwanaście, to już jest prawdopodobnie, prawdopodobnie w niebowzięcie, z dala od węża, od, od smoka, a ziemia przychodzi jej w sukurs. No ale ona tam głównie gra, a nie ziemia, która połyka y, szatańską wodę y, w Apokalipsie dwanaście. No więc słuchajcie, te wszystkie wydarzenia, Maryja jest jak cień Jezusa, Maryja jest jak towarzyszka Jezusa. Maryja jest dokładnie towarzyszką Jezusa, siostrą, żoną, Ewą dla drugiego Adama we wszystkich głównych wydarzeniach jego życia. Zbawczych wydarzeniach i nie tylko jego życia, ale potem też z tym Duchem Świętym, prawda? Tak więc dlaczego nie nazwać jej współodkupicielką i wszechpośredniczką? Przecież to jest w tej całej panoramie tych epizodów. Ona występuje nie jak jedna z chrześcijanek, nie jak yy, yy, Nie jak wzorowa chrześcijanka, to jest ktoś więcej. Zresztą, czy Matka Boga może być zredukowana tylko do roli chrześcijanki? Mało tego, Matka Kościoła, czy Matka Głowy, już teraz operując językiem Pawłowym, może być yy, ciałem głowy? Czy, no oczywiście, że tutaj są pewne metafory, które teraz wykorzystuję troszeczkę manipulacyjnie, ale nie wiem, czy do końca manipulacyjnie. Może częściowo tak, bo ona jest chrześcijanką i jest wzorową chrześcijanką i Lumen Gentium pokazuje ją jako ósmy rozdział i okej. I to jest prawda, ale czy tylko to jest prawda? Czy ona jest tylko chrześcijanką? Czy jest tylko człowiekiem? Czy nie jest matką Boga? Czy to nie jest już jednak inna funkcja? Ontologicznie ona jest dalej człowiekiem, ale czy, czy funkcyjnie ona już jest tylko człowiekiem, tylko chrześcijanką? Być matką Boga to jest, to jest, to jest funkcja chrześcijanina? To jest, to jest funkcja chrystianologiczna? No tak więc to jest funkcja teologiczna, a nie chrystianologiczna. To nie jest funkcja chrześcijanina, to jest funkcja już boska, być matką Boga. Podobnie jak być ojcem Boga, to jest funkcja boska przecież, a nie, a nie ludzka. No więc owszem, ontologicznie jest człowiekiem, ale funkcyjnie redukować ją tylko do, do, do przestrzeni chrystianologicznej, eklezjalnej, chrześcijańskiej czy, czy, czy kościelnej? Matka głowy ciała. I potem jest nazwana matką Kościoła. Czy matka Kościoła może być sama członkiem Kościoła? Jest w jakimś aspekcie. A w jakimś aspekcie innym? Nie. Nie jest. Gdy jest matką Kościoła, to nie może być członkiem Kościoła w tym, w tym samym aspekcie. To będzie sprzeczne. Gdy jest matką głowy, to w tym aspekcie nie jest tylko członkiem, komórką, członkiem ciała tej głowy, bo jest matką tej głowy. A więc czy Maryja jest tylko chrześcijanką? Nie. Czy jest chrześcijanką wzorową? Według Lumen Gentium tak. A więc jest i chrześcijanką, i kimś więcej. Ontologicznie jest tylko chrześcijanką, ontologicznie jest tylko człowiekiem, ale funkcyjnie nie. I o tym zdaje się, zdają się mówić właśnie te objawienia. Jestem niepokalane poczęcie. Jak ona ma, może powiedzieć, zresztą sam proboszcz uznał, na początku był zaszokowany, proboszcz z Lourdes, ale, ale potem uznał te objawienia, bo stwierdził, że głupiutka i analfabetka prawie, że, czy, czy naprawdę analfabetka Bernadetta Soubirous, święta, wizjonerka, no nie mogła sobie wymyśleć czegoś tak awangardowego. Nie, że jestem niepokalanie poczęta, jak już powiedział Pius dziewiąty cztery lata wcześniej, ogłaszając w pięćdziesiątym czwartym, tysiąc osiemset pięćdziesiątym czwartym roku ósmego grudnia dogmat o niepokalanym poczęciu Maryi. Ona nie powiedziała w, w Lourdes, że jest niepokalanie poczęta, że jest czysta, że jest święta. Ona powiedziała, jestem niepokalane poczęcie, jestem czystość, jestem świętość. Tak może powiedzieć Duch Boży. Ale tak nie ma prawa powiedzieć, według teologii minimalistycznej, tak może powiedzieć tylko Bóg. Ale według teologii maksymalistycznej, a Maryja wydaje się tutaj potwierdzać teologię maksymalistyczną, mariologię maksymalistyczną, tak może powiedzieć, tak mówi Maryja i to nie jest błąd. To są objawienia zatwierdzone przez Kościół, a więc Kościół stwierdził, że to wyrażenie Maryi jest okej, choć Kościół za tym nie poszedł. No na pewno nie poszło za tym Watykanum Secundum. Czy to błąd? Pastoralnie może tak. Czy, bo, czy to, co powiedział, Watyk- powiedziało Watykanum Secundum, jest błędem? Nie. Ten minimalizm Watykanum Secundum, ta ostrożność nie jest błędem, ale czy błędem jest powiedzieć, że Watykanum Secundum powiedziało wszystko, powiedziało wszystko o Maryi? Moim zdaniem jest błędem. Watykanum Secundum Sobór nie powiedział wszystkiego Maryi. Nadmiar, yy, nadwyżka objawienia, Ratzinger. Nadwyżka objawienia. Są rzeczy, które Duch Święty jeszcze Kościołowi ma objawić. W La Salette mówi, dałam wam niedzielę, coście z nią zrobili. No słuchajcie, tak mówi Bóg. To Bóg dał nam niedzielę, trzecia, trzecia, czwarte, trzecie przykazanie Boże. To Bóg dał nam, a nie Maryja. Maryja mówi w, w pierwszej osobie liczby pojedynczej. Ja dałam wam niedzielę. No tak, jeżeli ona jest wszechpośredniczką łask, jeżeli ona jest małżonką, oblubienicą Ducha Świętego, to może tak powiedzieć, no bo Duch Święty mówi mów. Ja gdybym był Duchem Świętym, ja Piotr Kurkiewicz, gdybym był Bogiem, gdybym był mężem Maryi, Duchem Świętym, to bym powiedział, mów co chcesz, pod wszystkim się podpiszę, bo cię kocham. No i wreszcie anioł, prawda? W Fatimie, który mówi, serca Jezusa i Maryi są zasmucone, czy coś w tym stylu. Nie miałem czasu sprawdzić. Albo serce Jezusa i Maryi chcą udzielać światu wiele łask. Widzicie? Nie serce Jezusa przez serce Maryi, ale serca Jezusa, serce Jezusa i serce Maryi chcą. Ten czasownik pierwszej osoby liczby mnogiej, nie, trzeciej osoby, bo anioł mówi o nich. Trzecia osoba liczby mnogiej chcą. Ten czasownik jest bardzo ważny, czyli dają razem, czyli ona jest wszechpośredniczką, jest współodkupicielką. Jeżeli potraktować te zatwierdzone i w La Salette, i w Fatimie, i w Lourdes słowa, jeżeli potraktować poważnie, nie da się inaczej tego wytłumaczyć. Również te wprowadzone na rozkaz Jezusa przez pośrednictwo siostry, Faus, siostry Łucji z Fatimy, to nabożeństwo pięciu pierwszych sobót miesiąca, które tak naprawdę jest ekspiacją, może o tym nie wiecie, to jest żądanie Jezusa, aby Kościół w ten sposób ekspiował za grzechy przeciwko Maryi, głównie za grzechy braci odłączonych, protestantów, ale nie tylko, ale, ale również sceptycznych, minimalistycznych zanadto katolików.
Mówię już nie tylko o minimalizmie, mówię teraz nie o minimalizmie powiedzmy teologicznym, ale o takim minimalizmie yy, dewocyjnym, pobożnościowym. Mianowicie to są grzechy przeciwko, jeśli dobrze pamiętam, jej niepokalanemu poczęciu. Jedna sobota. Druga sobota przeciwko, yy, grzechy przeciwko jej Bożemu macierzyństwu. Trzecia przeciwko yy, jej yy, zawsze dziewictwu i chyba też w niebo wzięciu cielesnym, bo to jedno z drugim jest związane. I trzecie, czwarta sobota przeciwko wychowaniu, antymaryjnemu wychowaniu dziatwy, która nie jest kształcona, nie jest wychowywana w miłości do Maryi, a tylko w miłości do Jezusa. I to się Bogu bardzo nie podoba. Sorry, taki mamy klimat. I wreszcie piąta sobota jako ekspiacja wobec zniewagi dla jej kultu, dla jej wizerunków, czyli dla medalików, różań, różańców, eh, obrazów, figur, eh, tekstów o niej i tak dalej. Yy, Przypomnijmy też, że tę samą wizję maksymalistyczną, mariologiczną, którą ja wam przedstawiam teraz, podzielał też Ludwik Grignion de Montfort, święty Ludwik Maria Grignion de Montfort, a także święty Maksymilian Maria Kolbe oraz wielu innych wybitnych hierarchów i teologów Kościoła. Jakie jest znaczenie ogłoszenia tego piątego dogmatu maryjnego o wszechpośredniczce i o, wszech, i o współodkupicielce? O tym za chwilę, ale jeszcze dodam jeden, jeden wątek, mianowicie yy, współodkupicielka odnosi się do odkupienia, a wszechpośredniczka do, do kontynuacji odkupienia, jakim jest zbawienie, czyli uświęcenie człowieka. Za drugie, za to pierwsze odpowiada Syn Boży na Golgocie, za to drugie Duch Święty w naszym życiu duchowym na ziemi. No ale jest jeszcze pierwsze działanie Boga, za które najbardziej, bo chociaż wszędzie, wszędy uczestniczą trzy osoby boskie, odpowiada Bóg Ojciec, mianowicie stworzenie. Jest pytanie, yy, yy, są trzy więc etapy tego działania Bożego: stworzenie, odkupienie i uświęcenie, czyli zbawie, zbawienie ostateczne. Otóż w drugim i w trzecim Maria bardzo bierze współudział i ja bym powiedział na równi, nie, nie ze swej natury y, cnót, y, czyli zasług, ale z kaprysu Bożego, z katapulty, której jej zaserwował Bóg, bo Bóg nie chciał być sam. Właśnie Bóg, nasz Bóg jest niesamowicie, wręcz cholernie skromny. Jest teraz pytanie, czy, czy w tym pierwszym dziele stworzenia ona też współuczestniczyła? No nie mogła, prawda, współuczestniczyć, bo jej nie było. Mogła.
Pod jednym warunkiem, że dla niej to wszystko. A więc Maryja jest główną przyczyną stworzenia aniołów, ludzi, zwierząt, roślin i materii nieożywionej. Maryja. W Maryi Bóg się zakochał uprzednio, dla Maryi stworzył świat. Ona jest koroną stworzeń. I jeżeli tak, to mamy wtedy w dogmacie piątym o Maryi nie tylko, że ma być, że jest współodkupicielką i wszechpośredniczką, ale również, że jest, że jest koroną, celem, przyczyną, celem i koroną, koroną stworzeń. No i na koniec, po co to wszystko? Jakie jest znaczenie tego ogłoszenia tego piątego dogmatu? Otóż celem nie jest uświetnienie Maryi. Znaczy jest. Wywyższenie Maryi jest. Oddanie hołdu prawdzie o Maryi, owszem, ale bardziej ten dogmat eksponuje nam kogoś innego, mianowicie samego Boga. Oto Bóg nasz okazuje się nie być Bogiem takim, jak głoszą o nim muzułmanie, czy też nasi bracia odłączeni protestanci, a więc Bogiem, który niejako w wyniku teologii, tak można powiedzieć, protestanckiej można o nim powiedzieć, że jest Bogiem, który mówi tylko ja, w nawiasie działam istotowo, zbawczo, tylko mnie wszelka chwała, wszelki najwyższy kult. Otóż gdyby mój tata tak mówił, tylko ja, tylko mnie, to bym go tak bardzo nie kochał. Gdyby mój biskup tak mówił, mój przełożony tak mówił, mój prowincjał tak mówił, gdyby nasz proboszcz tak mówił, gdyby lider świecki tak mówił, tylko ja, tylko mnie, to byśmy określili go mianem bufona, chama, człowieka niedojrzałego, narcyza i tak dalej. Otóż nasz Bóg nie jest bufonem, chamem, narcyzem, nie jest Bogiem według wizji, omylnej wizji protestanckiej, czy idąc dalej w inne religie, wizji mm, wizji muzułmańskiej. Nasz Bóg jest Bogiem, który jest Bogiem skromnym i chce wszystkich wywyższać, nie tylko Maryję, ale też aniołów, nie tylko aniołów, ale też nas. Chce wszystkich wywyższać, ale najbardziej Maryję i w niej to zaprezentował. Wrócę jeszcze do tego wątku, ale ogłoszenie piątego dogmatu maryjnego bardziej jeszcze pokaże skromność i miłość Boga i gest, aniżeli nawet śmierć Pana Jezusa, Syna Bożego na krzyżu. Moim zdaniem bardziej. Dziękuję Wam za uwagę.